Pomysł wziął się z potrzeby tutaj naszej, myślę, że nie tylko mojej, ale też mieszkańców, na to, co od dawna jest w naszych gdzieś głowach, z tyłu i w sercach, żeby ożywić tą przestrzeń Starego Rynku i Starówki. I też taka myśl mi zaświtała, jak pojawił się kiedyś informacja o spotkaniu Porozmawiajmy o Starówce, którą Zbyszek Król przygotowywał wtedy chyba na Współdzielni.
No i właśnie dzisiaj będzie okazja do tego, żeby porozmawiać, dlatego że jest spotkanie.
Tak. Dzisiaj zapraszamy na spotkanie, organizujemy to jako Stowarzyszenie Spotkajmy Się i chcemy porozmawiać z mieszkańcami o tym, co można by tutaj ożywić, jak to można zrobić, jakie mają pomysły, jakie mają sugestie, co chcieliby w to wnieść tutaj, w tą przestrzeń.
Generalnie patrząc po prostu na średzką Starówkę, widzimy, że to jest miejsce, które po prostu powinno żyć. Rzeczywiście na tym dzisiejszym spotkaniu zależy nam przede wszystkim na tym, żeby ustalić pewien taki katalog rzeczy, którymi powinniśmy się zająć jako lokalna po prostu społeczność, czyli katalog problemów i też takich sposobów na rozwiązywanie tych problemów. To chyba jest takie kluczowe, bo to jest takie pierwsze spotkanie, które robimy tak szeroko. Jest tutaj mnóstwo ludzi, którzy mają bardzo ciekawe pomysły, ale myślę sobie, że naszym problemem jest to, że nie zawsze potrafimy razem się zebrać i zrobić coś po prostu wspólnie. To jest chyba też takie bardzo istotne. Jeżeli uda nam się wypracować jakiś model, z którym też będziemy mogli zwrócić się do miasta o jakąś pomoc, ja nie mówię tutaj o pomoc finansową, tylko pomoc po prostu merytoryczną, to też będzie to dla nas bardzo istotne i bardzo kluczowe.
Rozumiem, że w tym projekcie taka jest też zaplanowana jakaś współpraca z miastem właśnie.
Tak, oczywiście. No miasto jest tak naprawdę takim głównym tutaj jakby mentorem, sprawcą wielu działań, które tutaj muszą się odbywać, ale nam też bardzo zależy na tym, żebyśmy nie zrzucali odpowiedzialności za Starówkę po prostu tylko i wyłącznie na samorząd. Jeżeli chcemy, żeby po prostu coś tutaj się działo, jeżeli chcemy, aby Starówka żyła, to tak naprawdę musimy wziąć się po prostu wszyscy w kupę i zacząć coś razem robić.